Plus autopoprawki, to również tutaj nastąpi zmiana dochodów, ogółem dochodów bieżących, wydatków, ogółem wydatków bieżących o tą kwotę dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Załącznik numer dwa zawiera tylko dwie proponowane zmiany, które dotyczą inwestycji dofinansowanych z Rządowego Funduszu Polski Ład, to jest modernizacja infrastruktury kulturalnej w gminie Chocz.
No, tobie nie odchylą się na o, jak to jest? O. No to przejdź tu.
I tutaj następuje zwiększenie limitu wydatków na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty o kwotę dwudziestu tysięcy. Łączne nakłady finansowe również są zwiększane o dwadzieścia tysięcy
Nie zliczę już.
W którymś kafelku tam będzie.
i limit zobowiązań o dwadzieścia tysięcy. To jest tak, łączne nakłady finansowe po zmianach na to zadanie będą wynosiły dwa miliony siedemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt
No, nie mogę.
sześćset dziewięćdziesiąt siedem złotych i czterdzieści groszy, a limit wydatków na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty łącznie wkładu własnego i środków pozyskanych to jest dwa miliony pięćset
Grzesiu, ty musisz coś powiedzieć o tej wodzie.
Zostanie pytanie?
dwadzieścia dwa tysiące złotych.
Nie chcesz?
I tak samo zmiana dotyczy zadania przebudowy ulicy Zapłocie w Choczu oraz budowy drogi w Starym Oleścu.
No oczywiście przystąpią sesję się kilkanaście się nie namiało.
I tutaj następuje zmniejszenie, łączne nakłady finansowe po zmianie wynoszą sześć milionów dziewięćset dwa tysiące dwieście dwadzieścia złotych.
No to powiesz, No logicznie musisz.
Limit wydatków na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty sześć milionów dziewięćset tysięcy dwieście dwadzieścia złotych i limit zobowiązań, który pozostał do wykorzystania, to pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Tu mi się nie przesuwa.
To tyle, jeżeli chodzi o zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Chocz.
Chcę
Dziękuję.
Pani Burmistrz?
wieloletnią prognozę. Jedziemy. No, dobra.
To już, tak, to już była ostatnia,
Przesuwaj, ile jest. O.
Na inny kafelek wejdź.
to już była ostatnia, y, ostatni projekt uchwały omówiony, który został przedłożony przez nas.
No nie, na inny.
Ja, szanowni Państwo, żebyście nie byli, chcę Was poinformować o tym, że będę wnosiła o rozszerzenie porządku obrad w sprawie ustalenia zasad przyznawania i wysokości diet dla radnych Rady Miejskiej Gminy Chocz, co wiąże się ze zmianą przepisów.
No to czemu
Wcześniej była krotność jeden przecinek dwa, w tej chwili dwa przecinek cztery, także diety muszą ulec zmianie, więc dostosowujemy tą uchwałę do przepisów. To ja bym miała na tyle.
to musimy na tak?
Dlaczego nie, nie, to, to było nie do przewidzenia, że to będzie na
Dobrze.
No to nie ma.
dzisiejszej sesji?
To...
Dlaczego w programie nie ma?
Celowo.
Proszę tego nie robić, proszę tego nie robić, szanujmy się.
Nie, nie, celo, nie, cel, nie, nie celowo. Tak samo jest z wynagrodzeniem burmistrza,
No właśnie.
Ale to na następnej sesji zrobimy.
gdzie tak samo było z wynagrodzeniem burmistrza, gdzie właśnie nie chcieliśmy wywoływać nowej uchwały.
dwa przecinek cztery do jakiego będzie?
Jednak prawnicy stoją na stanowisku, że taka uchwała musi być wywołana.
Nie mam pojęcia, dlaczego dwa przecinek cztery, ale czego?
Dziękuję bardzo.
Pan radny Wolniak.
Proszę mi, proszę mi powiedzieć, pani yy, burmistrz, dwa przecinek cztery jakiego wskaźnika?
Ale to nie rozpatrujmy, jak
Ale nie.
Ale nie, nie,
dojdziemy do tego.
dwa przecinek cztery kwoty bazowej, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym.
no tylko chcę wiedzieć.
To jaka ta kwota bazowa jest?
siedemset.
siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści dwa grosze.
Ale czego ona...
siedemset?
tysiąc siedemset osiemdziesiąt, tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści dwa grosze.
Bazowa.
No, czy to musimy teraz na tej sesji?
Taka jest kwota bazowa ustalona na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
No przecież ja powiedzą ci celowo.
Ja jeszcze chcę wrócić do tego, do tych zmian budżetowych. Jednym zdaniem tylko do straży. Straż w Choczu jest w krajowym systemie ratownictwa i to jest pierwszy warunek, że w pierwszej kolejności taki samochód może, może, może lepszy i powinna otrzymać straż. Powinny być zabezpieczone środki. Drugie pytanie jest moje takie. Prosiłbym, aby na dzisiejszej sesji y, przedstawić radnym y, wynik finansowy spółki y, Zakład Komunalny w Choczu za ostatnie pięć lat. Bo ja mam pytanie do właściciela Zgromadzenia Wspólników, jak również do y, Rady Nadzorczej. Jakie były, jaki był wynik w ciągu ostatnich pięciu lat? Czy był zysk, czy było zero zero, czy były straty? Bo skoro był zysk, w jakiej wysokości, to dlaczego nie inwestowano w infrastrukturę tak zwaną podziemną yy, sieć wodociągową? Ponieważ sieć wodociągowa w, w, w Choczu, w gminie, została praca rozpoczęta, budowa w siedemdziesiątym czwartym roku, czyli pięćdziesiąt lat temu. I dziwię się, że przez pięćdziesiąt lat nie było środków, a dzisiaj musimy od razu znaleźć duże pieniądze. Systematycznie się, jak nie stać kogoś, to w sposób systematyczny modernizuje swoje, swój dom, swoją gospodarkę, swoją nieruchomość, a nie od razu. Po pięćdziesięciu latach, więc pro-, głównie proszę o wynik finansowy spółki Zakład Komunalny, bo my jesteśmy właścicielem w stu procentach. Jaki był wynik za ostatnie pięć lat?
Już od-,
Jak pani burmistrz powinna mieć jako zgromadzenie wspólników, bo co roku.
już odpowiadam. Tak, oczywiście powinniśmy wiedzieć, te informacje są i będą przekazane. Wiadomo, że nie w dniu dzisiejszym, bo trzeba je przygotować.
I co z tymi pieniędzmi było robione?
Natomiast jeżeli był zysk, to szanowni Państwo, y, część pewnie z Państwa wie, część może tego nie dostrzegała. Przecież my budowaliśmy, rozbudowywaliśmy sieć wodociągową. Cały czas jest też ta sieć wodociągowa modernizowana. I w minionym roku, kiedy prezes Zakładu Wodno-Kanalizacyjnego zgłosił panu burmistrzowi właśnie kwestię remontu stacji uzdatniania wody w Choczu, pieniądze zostały wprowadzone do budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, także już pan burmistrz przewidział to zadanie.
Grzesiu, powiesz.
Szanowni Państwo, jak poprosiliśmy o ocenę stanu wydajności tej studni, okazało się podczas kamerowania, że natrafiono na przeszkodę.
Bo ja mam pytanie. Nie prosicie?
Tam były kable elektryczne, rury. W związku z tym musieliśmy poprosić o wyciągnięcie tych, tych rur, tych, tych kabli.
I co? I całe szczęście, że w ogóle udało się je wyciągnąć. Nie wiem, jak one długo były. Nie jesteśmy tego w stanie ocenić, ale udało się je wyciągnąć. I w związku z tym, żeby zabezpieczyć i zwiększyć poziom wody i, i dać większą możliwość dostarczania wody naszym mieszkańcom, musi nastąpić renowacja filtra. Ale to nie znaczy, że my na tym swoje zadania poprzestaniemy, bo fachowcy, niektórzy z fachowców mówią, że my jednak powinniśmy tutaj doprowadzić do renowacji tego filtra, a też powinniśmy myśleć o budowie nowej studni.
To już dawno powinniście myśleć o budowie nowej studni.
Także w momencie, kiedy tylko dowiedzieliśmy się o tej przeszkodzie, przeszkoda została usunięta i działania zostały podjęte.
dziesięć lat słyszę.
Nikt nie myśl, sądził, że trzeba będzie prowadzić renowację tego filtra, także i, i tej studni. Tak to wygląda. Także zostały wprowadzone środki na ten cel w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Projekt, na etapie projektu budżetu po sygnale zgłoszonym przez prezesa Zakładu Wodno-Kanalizacyjnego.
Jest jak ona rozwlekle mówi. Ja to konkretnie. To i to i to.
Dziękuję.
Proszę jeszcze Panią Godlewską i będziemy kończyć.
Ja bym chciała powiedzieć odnośnie samochodu strażackiego. To, że, że zakup tego samochodu jest ujmowany rok do roku w budżecie, to jest tylko takie mydlenie oczu, bo nigdy nie dochodzi do realizacji tego punktu i my szczegółowo na Komisji Bezpieczeństwa podejdziemy, omówimy sobie. Nie chcę rozważać dzisiaj tutaj tego tematu, bo już dawno powinna planowo rozpocząć się sesja. Niemniej jednak jest to bardzo ważne, czy dajemy tej straży tą szansę dzisiaj, czy yy, po prostu zdejmując te środki, czy zostawiając. I dlatego proszę w przerwie między sesją a komisjami poprosić kierownika zakładu komunalnego, który odpowie nam rzeczowo na parę pytań. Bez tego nie widzę możliwości głosowania nad tematem.
Prezesa, prezesa.
Dziękuję. Prezesa, przepraszam.
Dobrze, dziękujemy. Jeśli nie ma więcej pytań, to ja bym chciał,
Ale to właściciel ma sprawozdania co roku.
Ale Grzesiu nie chce powiedzieć, bo już się pytałam, czy powie.
A to prezes jest.
ja bym chciał zakończyć.
Ale szanowni, ale szanowni Państwo, to nie jest tylko problem studni, raz, po drugie, yy, przecież...
Ale niech pani nie powtarza, nie zabiera czasu, bo planowo już się powinna zacząć sesja o dziewiątej trzydzieści.
Ale proszę, proszę spokojnie, Pani Gosiu, proszę spokojnie.
O dziewiątej trzydzieści jest podane do publicznej wiadomości przestrzegać tego czasu.
Gdyby, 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 ale proszę pozwolić mi dokończyć.
Proszę, proszę.
Gdyby nie było takiej,
Bo już mnie denerwujecie.
To jest bezsensowne.
proszę mi pozwolić dokończyć.
Ja, proszę Państwa,
Gdyby nie było, ja tylko jedno zdanie, gdyby nie było takiej potrzeby i gdyby pan prezes nie składał pism od zeszłego roku, to byśmy nie zaproponowali tej y, zmiany budżetowej, tak? Jeżeli ja mam informację od prezesa i słowną, i na piśmie, że jest problem z dostarczaniem wody, to ja sobie nie pozwolę na to, żeby Państwu nie przedłożyć propozycji takich zmian. A jeżeli Państwo podejmiecie inne decyzje, to proszę też Wiedzieć o tym, że też za to odpowiadacie, tak? Jest potrzebna renowacja, są pisma, są dokumenty, bo są dokumenty.
Dobra, już nie teraz, przez sesję.
Od realizacji, od realizacji uchwał jest władza wykonawcza.
Ja, ja, ja,
My jesteśmy władzą uchwałodawczą, więc niech pani burmistrz nie straszy tutaj nikogo, bo my się nie przestraszymy akurat, przyna-, przynajmniej ja się nie przestraszę.
Proszę tego nie mylić.
Po drugie, proszę jeszcze raz, proszę o informację na dzisiejszej sesji, jaki był wynik spółki w ostatnich pięciu latach zakładu komunalnego i, i co z tymi pieniędzmi było robione.
Ale pięciu nie dostaniesz na dzisiaj, no.
czternaście dni jest na odpowiedź.
tak jak powiedziałam, jeżeli pan pyta o te informacje, one zostaną przekazane, ale nie w tym momencie.
No.
Jeżeli chodzi, ja, ja Państwu jeszcze odczytam jeden.
Paweł, zapytaj, zamykaj już tą
Właściciel co roku otrzymuje sprawozdanie,
Tak,
komisję.
y, y, z wyników spółki i właściciel posiada.
oczywiście. Oczywiście.
Ale szanowni Państwo,
Oczywiście i przekażemy, ale nie w tym momencie.
Ale jest przecież na stronie M I K u.
szanowni Państwo, generalnie nie chciałbym tutaj przedłużać, ale też trzeba mieć na
Proszę panią, ja panią nie pytam.
Ale ja to panu też nie mówię.
uwadze,
Nie, pani się do mnie zwróciła.
Aha.
proszę, proszę o spokój. Proszę Państwa, też trzeba mieć na uwadze, że generalnie gmina się rozrasta i też powstają nowe, nowe zabudowania, do których też trzeba doprowadzić wodę i ten,
Dobrze, dobrze. Dziękujemy.
Nie tłumacz, wiem.
i to ciśnienie też spada i zwłaszcza w okresie letnim jest to bardzo zauważalne.
Gmina nie powstaje.
I stąd też wyczerpanie tego, te, tego, tego złoża. Szanowni Państwo, ja kończę obrady dzisiejszej komisji, także dziękuję bardzo i przerwa.
Dziesięć minut. Ja proponuję, żeby pan zobowiązała do powiadomienia pana kierownika zakładu komunalnego, żeby przybył na sesję.
No ma obowiązek.
Nie ma obowiązku.
Ale jak właściciel właścicielem jest mój.